Witamy ponownie, jesteśmy świeżo po konferencji przed pierwszym treningiem Ruchu Chorzów. Jest z nami nasz nowy nabytek niebieskiej rodziny, Wojtek Skaba. Często się mówi, że nowy nabytek to pewnego rodzaju niewiadoma, ale nie w tym przypadku, bo jak wiadomo, Wojtek to zawodnik, który ma już wyrobioną markę w Ekstraklasie, aczkolwiek słowo niewiadoma nie padło tutaj przypadkowo, no bo okazuje się, że dzielnica Niewiadom, Rybnik i to może dlatego tak dobrze panu w niebieskim, jak widać.
Dokładnie, to, tak jak pan podkreśla, Niewiadom jest niebieski i kibice ruchu jest bardzo dużo. Niedaleko jest Radlin, też bardzo dobrze kibicowsko na pewno. No i cóż, na pewno się cieszę z tego, że, że pochodzę z tego środowiska i akurat znalazłem się w tym klubie.
No to ja mam jeszcze takie pytanie, skoro Niewiadom niebieski, no pan gra w piłkę, no to skoro my z portalu niebieskiego, kibicowskiego, to pytanie, czy zdarzyła się jakaś przygoda stadionowa na stadionie przy ulicy Cichej, ale od strony kibicowskiej za młodu?
Tak, tak, by, byłem chyba z dwa razy, z tego kojarzę, z braćmi i z ojcem. Byłem na dwóch meczach, na pewno.
No właśnie tak słyszeliśmy, że gdzieś tam właśnie w, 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 w rodzinie pojawiły się właśnie jakieś wątki kibicowskie, no i bardzo dobrze. Jeszcze mam takie pytanie, jak nastawienie przed pierwszym treningiem? No bo wiadomo, że przyjeżdża pan na treningi z Maliną, który też z okolic Wodzisławia. Papier, nożyczki, kamień na to, kto będzie prowadził samochód, czy jak to będzie wyglądało w tej chwili?
W tej chwili to wygląda tak, że tylko <laughs> ja mam prawo jazdy, to, to, to nie ma dwóch zdań, kto będzie prowadził. Dlatego już dzisiaj zabrałem Malinę, dzwoniliśmy się i razem przybyliśmy na trening.
No to jak widać, Malina ma dodatkową nagrodę za najlepszego zawodnika niebieskiego sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście i za piękną bramkę. No to cóż, jak został pan przywitany w szatni, teraz będzie powoli przebiegać ta aklimatyzacja, czy raczej jako, że hop odnos, to, to tak w śląskim klimacie to wszystko się będzie odbywać?
Myślę, że wszystko jest ok i będzie wszystko dobrze.
A jak z gwarą śląską?
Nie ma problemu.
No to pięknie. Mamy naszego synka w niebieskich. Pozdrawiamy.
No to dziękuję pięknie.
Dzięki bardzo.